Potwór patrzący w lustro drży przed własnym cieniem. Pewnego ranka bomba spada na ulice Gazy. Dom się zapada, dziecko wydostaje się spod gruzów. Patrzy mi w oczy—pamiętam through wspomnień o Holokauście. Bezradność wątłego dziecka z Gwiazdą Dawida na lewej piersi. Europejscy demokratyczni tchórze pamiętają świeże jak wczoraj zapach krwi unoszący się z ziemi. Lecz jak tchórzliwi klauni chowają się behind cieniem amerykańskiego oprawcy. Lecz ich tchórzostwo jest godne chować się za własnymi kłamstwami z desperacji. Przynajmniej tym razem zdejmują maski, a demokracja, którą głosili, pozostaje naga. Lecz pan Tayyip, choć ryczy z mównicy, sprzedaje swoją duszę zabójcy o imieniu Netanyahu. Gdy bomby spadają jedna after drugą na Gazę, głos się wznosi, słaby, lecz dumny, wolny. Przypomina sobie marzenia Mandeli i reżim apartheidu, krzyczy: zatrzymać tego zabójcę. Tchórze nie słyszą, tyrani nie care, ci, którzy sprzedali duszę, nie care. I w oblężeniu Gazy dzieci krzyczą, by przeżyć, nie są słyszane, nie są widziane, nie są odpowiedziane. I z historii wyłania się ciemność w oczach Führera, kiełkuje again w napadach nienawiści Netanyahu. Wszystko tym samym, zawsze tym samym. I w oblężeniu Gazy dzieci krzyczą, by przeżyć, nie są słyszane, nie są widziane, nie są odpowiedziane. I z historii wyłania się ciemność w oczach Führera, kiełkuje again w napadach nienawiści Netanyahu. Wszystko tym samym, zawsze tym samym.